Dzień dobry. Ostatniego dnia października odbyło się kolejne posiedzenie Rady Gminy Banie Mazurskie. Tego dnia ślubowanie złożył nowy radny Paweł Czyż. Zastąpił on Andrzeja Leśniaka, który zrezygnował z mandatu radnego w grudniu ubiegłego roku. Paweł Czyż został radnym bez żadnego bezpośredniego głosu mieszkańców. To dlatego, że był jedynym zgłoszonym kandydatem. Zgłosiła go partia polityczna Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin. Jeśli w okręgu jednomandatowym jest tylko jeden kandydat, głosowania nie przeprowadza się, a ów kandydat automatycznie zostaje radnym. To właśnie miało miejsce teraz w Baniach Mazurskich. Paweł Czyż ma 45 lat, jest mieszkańcem Widgir. Jego okręg wyborczy obejmuje wsie Gryżewo, Czupowo, Szarek, Ustronie, Ziemiany, Kulsze, Wróbel i Stadnica. Warto wspomnieć, że komisarz wyborczy dwukrotnie próbował obsadzić wakat. Za pierwszym razem nie zgłosił się żaden kandydat. Za drugim razem zgłoszony został jeden kandydat, właśnie Paweł Czyż, i on został radnym. Jacek Krakowski, gołdap.info.